Jedenasty tom, trzynastego marca tysiąc dziewięćset dwunastego. Chrzest ofiary, który jest ogniem, ma większe skutki niż chrzest wodą. Jezus dalej opowiada o stanie ofiary, mówiąc mi: Córko moja, chrzest po narodzeniu jest z wody i dlatego ma moc oczyszczania, ale nie usuwa skłonności i namiętności. Natomiast chrzest ofiary jest chrztem ognia i dlatego ma nie tylko moc oczyszczania, lecz także moc niszczenia wszelkich złych namiętności i skłonności. Co więcej, ja sam chrzczę część po części duszę ofiarną. Moja myśl chrzci myśl duszy. Bicie mojego serca chrzci bicie jej serca, moje pragnienie chrzci jej pragnienie i tak podobnie. Jednak chrzest ten odbywa się między mną a duszą, w miarę jak dusza mi się oddaje i nie odbiera mi tego, co mi oddała. To dlatego, moja córko, nie odczuwasz złych skłonności ani czegoś podobnego. To przychodzi do ciebie ze stanu ofiary. Mówię ci to dla twojej pociechy. Powiedz więc ojcu Gennaro, aby był bardzo ostrożny, że jest to misja ponad wszelką misję i apostolat ponad wszelki apostolat. Pragnę, aby zawsze był ze mną i we mnie w całkowitym skupieniu. Fiat.